Były minister rolnictwa, polityk PSL-u Marek Sawicki mocno krytykuje Donalda Tuska. Sawicki coraz rzadziej szczypie się w język. Generalnie coraz ostrzej i coraz cięższe zarzuty padają z ust polityków PSL-u pod adresem samego Donalda Tuska. Nie podoba się PSL-owi to, w jaki sposób Donald Tusk zarządza, ale nie całemu PSL-owi, podkreślmy to. Lider PSL Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier, minister obrony, siedzi cichutko, chociaż jedną rzecz złamał, jednej rzeczy nie dotrzymał, jednego polecenia Tuska nie wykonał. O tym wszystkim w nowym materiale zapraszam. Witam serdecznie na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O suba, jeżeli jeszcze nie subujecie, bo próbujemy wbić 100 tysięcy subskrypcji do końca tego roku. Udałoby nam się wówczas w niecały rok zrobić 100 tysięcy subskrypcji. Proszę o komentarz i o łapkę w górę. To wszystko dla zasięgu, bo YouTube lubi, jak dajecie łapki, jak komentujecie, lubi, bo nagradza to kanały właśnie tym, że mają większy zasięg. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał na platformie YouTube, tutaj przez przycisk wesprzyj i wszystkim, którzy uczestniczą w zbiórce na platformie Patronite. Dziękuję, dzięki Wam możemy pracować swobodniej. Szanowni Państwo, to do Marka Sawickiego, bo Marek Sawicki, ważny polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego, skomentował tę spowiedź ministrów, którą zapowiedział premier Donald Tusk. Ja o tym już mówiłem wczoraj na kanale Analiza Polityczna, kiedy minister rolnictwa Czesław Siekierski, aktualny minister rolnictwa, powiedział, że no okej, ja się mogę wyspowiadać, ale co z premierem? Premier też powinien wyspowiadać się ze swoich błędów, no bo generalnie Donald Tusk wyszedł z taką koncepcją, że no, wiele środowisk jest niezadowolonych z tego, jak działa rząd, no to zamiast chwalić się sukcesami, to ci źli ministrowie, ja dobry premier, muszę zarządzać, proszę bardzo, tą halastrą, no to ci źli ministrowie mają iść i się wyspowiadać ze swoich błędów i dlaczego nie udaje się zrobić tego czy tamtego. Paranoja, szanowni państwo. Znaczy, no to jest jakaś polityczna paranoja, zarządzanie w ramach chaosu, obłędu. No nie potrafię tego inaczej nazwać. Ja rozumiem, że poziomem Donalda Tuska jest to, że chwali się, że ponownie orliki będą. Wracamy do orlików. Wracamy tym samym do 2008 roku i to do tych naprawdę słabych rządów Donalda Tuska. Tyle on potrafi. No nie potrafi zarządzać, no to ministrów wysyła do tego, że mają się spowiadać. Marek Sawicki mówi o tym wprost. To jest zaoranie własnego rządu przez Donalda Tuska. Mam tutaj dla Państwa kilka cytatów z Marka Sawickiego, które myślę warto sobie wysłuchać, bo Podoba mi się to, powiem szczerze, szanowni państwo, jak politycy PSL-u zaczynają coraz mocniej jechać po tej władzy, po tym rządzie. Dajcie mi tutaj minutkę, ja już dla państwa czytam to, co mówi Marek Sawicki. A mówi tak: Donald Tusk strzelił sobie w stopę tą formą komunikacji, zrobił czarny PR. Tak komentuje Marek Sawicki to, co proponuje Donald Tusk w sprawie tej spowiedzi ministrów. Mówi tak: jeśli on wysyła ministrów po to, żeby się wyspowiadali przed społeczeństwem za ostatnie 9 miesięcy, bo już ciąża się skończyła, to do spowiedzi idzie grzesznik. Ja myślałem, że on wyśle ministrów, żeby się pochwalili swoimi sukcesami, tak mówi Marek Sawicki. Tusk, powtarzam jeszcze raz, Tusk strzelił sobie w stopę tą formą komunikacji, zrobił czarny PR. Ja na Tuska miejscu bym powiedział, że ze względu na to, że nie mam rzecznika, nie zamierzam go powoływać. Teraz zobowiązuję ministrów, żeby zakomunikowali opinii publicznej, jakie mają sukcesy. Tak uważa Marek Sawicki. No i taka jest prawda. Swoją drogą, szanowni państwo, zauważcie jedną rzecz. Ten rząd nie ma rzecznika. Nie mamy rzecznika rządu. Nikt nie opowiada o tym, co robi rząd. Nikt nie odpowiada na pytania dziennikarzy. Jakby nikt nie musiał się z niczego tłumaczyć. Po co? Jest jakaś naprawdę absurdalna sytuacja dziś w Polsce, że jedna część społeczeństwa, jedna część sceny politycznej, mówię tutaj teraz o opozycji i strony medialnej, mówię tutaj o mediach konserwatywnych, chcą pytać rząd, wysyłają pytania do ministerstw, do rządu, do samorządów, gdzie rządzi Platforma Obywatelska. Często nie otrzymują żadnej odpowiedzi, ba, Telewizja Republika nawet nie może wejść na konferencje prasowe Donalda Tuska. To jest jakiś skandal. To są działania autorytarne, no to jest antydemokratyczne. Natomiast mamy drugą stronę mediów, które mogą wszystko, otrzymują pytania, odpowiedzi na pytania, mogą chodzić na konferencje prasowe i generalnie super, i zajmują się prawem i sprawiedliwością, czyli opozycją. No to jest jakiś absurd, to jest jakiś obłęd, to jest jakieś szaleństwo, to w jakim my dziś państwie żyjemy. No tak źle nie było. Jeżeli ktoś mówi, że tak było za czasów Prawa i Sprawiedliwości, to ja z każdą taką osobą stanę do debaty i siądę i będę rozmawiał, bo owszem, PiS też popełniało błędy i komunikacyjnie popełniało wiele błędów, ale nawet teraz dziennikarze przyznają, że Prawo i Sprawiedliwość, rzecznicy ministerstw w tamtym czasie, rzecznik rządu odpowiadali na większość pytań. Nie na wszystkie. Pisowcy też tutaj nie byli do końca, tutaj nie są do końca czyści w tych sprawach. No ale no tak to już bywa. Nie zawsze komunikacja jest stuprocentowo dobra. Natomiast dziś, kiedy się nie wpuszcza dziennikarzy na konferencję prasową, bo się mówi na przykład dziennikarzom Telewizji Republika, wy nie jesteście dziennikarzami, to jest skandal.
Także Sawicki mówi, że Tusk ora swój rząd, ale wskazuje jeszcze na jedną rzecz. Tutaj wam wypuszczę teraz materiał wideo, gdzie na antenie Polsat News Sawicki przypomina o sprawie biogazowni. Mówi, dlaczego kasa idzie nie na polską, tylko produkowaną gdzieś indziej, poza Polską fotowoltaikę. Co z naszymi biogazowniami? Co robi ABW? Dlaczego tak służby źle działają? Wysłuchajcie, bo to są naprawdę ciężkie zarzuty Sawickiego.
Mamy sytuację, w której znajduje środki w budżecie na dopłatę do fotowoltaiki, dopłatę do magazynów energii, to co jest importowane w ogromnych ilościach z Chin, bo 95% tego to jest chiński import, a jednocześnie 98% i technologii, i urządzeń instalowanych przy biogazowniach rolniczych, w tym systemie małych rolniczych biogazowni rozproszonych, jest to produkowane w Polsce. Jest to polska myśl technologiczna i także polskie urządzenia, więc jestem zdumiony, że gdzieś jest jakieś silne lobby na rzecz importu z Chin.
Mówi pan o lobby wiatrakowym, o jakimś chińskim lobby. To rozumiem, że ono jest w Ministerstwie Klimatu, ale już nie będę się wyzłośliwiał.
Panie redaktorze, ono jest nie tylko w Ministerstwie Klimatu, zwracałem na to uwagę ministrowi Siemoniakowi. Ja uważam, że jeśli chodzi o kwestie związane z biogazem, to i w administracji rządowej, i w spółkach Skarbu Państwa związanych z energetyką, z paliwami mamy dokładnie, bardzo głęboko zakorzenioną konfidenturę zewnętrznych spółek energetycznych i czas najwyższy, żeby ABW to sprawą się zajęło.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego?
Tak.
Dlaczego się nie zajmuje?
A tego nie wiem.
A co na to?
Dlatego pytam publicznie już, bo rozmawiałem o tym prywatnie z ministrem Siemoniakiem, reakcji nie ma.
Ja już o tym na tym kanale mówiłem, jak Marek Sawicki uważa, że jest atakowany przez lobby dotyczące biogazowni. Tego, żeby Polska na tym nie zarabiała. Link do tego materiału dam tutaj w pierwszym komentarzu do tego filmu. Zachęcam go zobaczyć, bo Sawicki uważa, że jest atakowany przez nie polskie, przez zachodnie lobby w związku z tym, że chciałby, żeby polskie biogazownie dobrze funkcjonowały. Przyznał Sawickiemu rację były wiceminister rolnictwa, były wiceminister aktywów państwowych Janusz Kowalski, twierdząc, że Sawicki tutaj ma rację i rząd nie robi nic w sprawie polskiej biogazowni, w sprawie tego, żeby rolnicy polscy zarabiali duże pieniądze. Tyle na dziś. Do zobaczenia. Łukasz Żygadło.